Przy wrocławskiej Iglicy można było spróbować dań z całego świata. Od Meksyku po przysmaki wschodu, od hamburgera po deser. Przed halą Stulecia zaparkowały food trucki. Na jedzenie trzeba było czekać czasem nawet godzinę. Bardzo długa kolejka jest tutaj.
Tak, kolejka.
Co takiego jest?
No wie pani co, myślę, że firma po prostu wyrobiła już sobie pewną sławę i dlatego ludzie po prostu chcą czekać, nawet jeżeli ma być to 45 minut.
Reklama dźwignią handlu, więc firmy szukają nazw chwytliwych, wpadających w ucho, a nawet szokujących. Jakie jedzenie może serwować kucharz sygnujący się nazwą Miseczka C? Nie wiem jak koledzy, ale mi się skojarzyło to ze stanikiem.
No to co głodnemu na myśli. <laughs> No, celowaliśmy w takie skojarzenie w nazwę, która będzie śmieszna, przyjemna i będzie się łączyć z przyjemnymi rzeczami w głowie.
Czyli co można u was kupić, co można u was zjeść?
No, mamy 4 rodzaje kulek w tej chwili. Kulki jako pomysł są wzorowane na arancini, na kulkach włoskich.
Food trucki to samochody, w których przygotowywane jest jedzenie i sprzedawane wprost z auta. Wrocławianie, którzy zjawili się pod halą Stulecia, chwalą taki rodzaj przygotowywania posiłków, bo w jednym miejscu można spróbować przysmaków z całego świata.
Kulki są bardzo smaczne, warzywne, chrupiące z wierzchu, delikatne w środku, z dobrym sosem, gorące i czekam na nie 5 minut, a nie 45, jak na niektóre tutaj potrawy.
Tutaj nawet nie wiem dokładnie, co dostałem, bo żona kupiła, ale jest to całkiem smaczne. Te kulki, których też nie umiem nazwać, są i nawet jeszcze lepsze. Sosik ostry, bardzo lubię ostre jedzenie. W piątek kosztowałem również meksykańskie pancho, tak, też bardzo dobre. No i jest to fajna impreza w ogóle, bo można różnych smaków pokosztować z całego świata w jednym miejscu, prawda? I wszystko jest dobrze podane i świeże, to też jest zaleta tego miejsca tutaj.
Ja należę do osób, które lubią testować nowe smaki, nowe kuchnie, nowe dania, więc takie wydarzenia to są doskonały moment właśnie, żeby spróbować czegoś nowego, niecodziennego, którego byśmy na co dzień nie spróbowali po prostu.
A co pani teraz je?
Gofry, <laughs> to akurat to jest deser, bo już danie główne było, <laughs> teraz zapełniam sobie jeszcze brzuszek dodatkowo. Mam gofra z truskawkami, to śmietaną, Oreo, moje ulubione.
Ciepła wiosna na dobre pozwoliła oficjalnie rozpocząć sezon na jedzenie serwowane wprost z samochodu. Dla Echo24 Monika Suder.